Siemanko, z tej strony Kura Workout. Dzisiaj pokażę Wam jedno ćwiczenie, które rozpali cały Wasz brzuch. Zajmiemy się mięśniami prostymi górnymi, dolnymi, jak i mięśniami skośnymi. To ćwiczenie będzie składało się z dwóch etapów, etapu dynamicznego oraz statycznego, oraz będzie dzieliło się na trzy wersje trudności: początkującą, średnio zaawansowaną i zaawansowaną. Teraz zapraszam Was do oglądania, pokażę Wam, na czym polega to ćwiczenie. A więc tak, znajdujemy sobie miejsce do ćwiczenia, najlepiej żeby było to miękkie miejsce, żeby tyłek nas nie bolał. I dla osoby początkującej wersja. Uginamy kolana w ten sposób i pracujemy dwadzieścia powtórzeń. Ewentualnie możemy robić dwadzieścia powtórzeń w ten sposób. I dziesięć sekund trzymamy pozycję statyczną. Osoba średnio zaawansowana prostuje nogi, pracujemy. Hop, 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 dwadzieścia razy. Ewentualnie proste nogi i w ten sposób dwadzieścia razy. I pozycja statyczna dziesięć sekund, proste nogi. Osoba zaawansowana pracuje tak samo jak przed chwilą średnio zaawansowana, czyli dwadzieścia powtórzeń tak lub dwadzieścia tak. Z tym, że pozycja statyczna jest najcięższa, jest to hollow body, kładziemy się plecami na ziemię, ale jak widzicie łopatki odciągnięte mamy od ziemi i trzymamy dziesięć sekund. Żeby sobie ułatwić, możemy robić to w ten sposób, ale jak widzicie łopatki ciągle odciągamy od ziemi. Taki trening powinien Wam zająć w granicach piętnastu do dwudziestu minut, w zależności od tego, jak długo będziecie wykonywać ćwiczenia i jakie przerwy będziecie stosować. Polecam między seriami oczywiście pić wodę, nie w za dużych ilościach, żeby ta woda Wam się nie przelewała podczas ćwiczeń, tylko tak, żeby nawilżyć jamę ustną, żeby nie było tam sucho. Jeżeli chodzi o powtarzanie treningu, polecam go robić od trzech do czterech razy w tygodniu. Wiadomo, na początku będą pojawiały się zakwasy, więc te trzy razy w tygodniu, co drugi dzień mniej więcej wystarczy, a później można sobie już robić nawet trening od czterech do pięciu razy w tygodniu. Jeżeli chodzi o odsłanianie brzucha, bo dużo w internecie o tym jest, dużo jest właśnie takich sposobów na brzuch i tak dalej, ale tak naprawdę ćwiczeniami na brzuch nie odsłonicie go tak mega, mega mocno, z tego względu, że same ćwiczenia na brzuch wzmocnią ten brzuch, to jest fakt, gdzieś tam rozbudują, czyli te mięśnie ciut większe się staną, chociaż wiadomo, te mięśnie brzucha nie mają takiej objętości jak chociażby bicepsy czy klatka piersiowa, więc one nie wiadomo jak duże się nie staną. Żeby je odsłonić, trzeba spalić głównie tkankę tłuszczową. To ten trening, który tu przedstawiłem, jest intensywny sam w sobie, pracujemy przez dwadzieścia minut, więc on akurat tkankę tłuszczową i tak i tak będzie spalał przez tą właśnie swoją intensywność. Ale dodatkowo na pewno warto dodać sobie jakiś trening siłowy, typu podciągnięcia pompki, dipy, czyli normalny trening kalisteniczny, albo chociażby gdzieś tam trening na siłowni, jeżeli ktoś z Was ćwiczy na przykład na siłowni, albo jeszcze trening cardio czy aerobowy, żeby dodatkowo palić ten tłuszcz. I warto też zadbać oczywiście o żywienie e, zbilansowane, takie, żeby wejść na deficyt kaloryczny, żeby tą tkankę tłuszczową palić. Życzę Wam dobrych A B S-ów, zima się zbliża, więc musi być ciepło. Jeżeli filmik się podobał, zostawcie łapkę. Jeszcze mam taką prośbę, zostawcie w komentarzu pomysły na e, jakiś filmik z okazji stu tysięcy subskrypcji. Brakuje już niecałe półtora tysiąca, więc bardzo bliziutko jesteśmy. E, bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną i że ciągle idziemy do przodu, ciągle się rozwijamy. Osoby nowe zapraszam do subskrypcji kanału, osoby, które nie wiedzą jak ćwiczyć, jak ułożyć swój plan treningowy lub dietetyczny, zapraszam na priv, na mój fanpage, pomogę w tej sprawie.
Siła z wami i do kolejnego odcinka.